Cześć, mam... Mogę?
Jasne.
Mam pytanko, czego słuchasz?
E, Myslovitz, Długość dźwięku samotności.
Aktualnie Nie.
Nie za dwie godziny, teraz mnie interesuje, co słuchasz. Pokaż.
Sisters of Mercy, Amphetamine Logic.
Loski Hazards.
Palenie zabija od Chivasa.
Chivas.
Sexy, Oblada Jad Jasmin.
Jazz, blues, rap, grunge.
Hip-hop, funky, R and B, Drum and bass.
Dobra, a mam takie pytanie, czy muzyka, której słuchasz, ma wpływ na to, jak ty się ubierasz, jak się stylizujesz?
Y, nie, niekoniecznie. Tak szczerze to po prostu ja noszę to, co mi się podoba, to, co mi wpadnie w oko, tak jak się czuję, jaki mam vibe po prostu danego dnia, to ubieram na siebie wtedy.
E, Myślę, że tak, e, że gdzieś tam staram się w tym kierunku gdzieś tam e, starszej mody podążać E, i chyba tata to we mnie zaszczepił, ogólnie też muzykę jakby w tych klimatach, więc e, zawdzięczam to tacie.
Bardzo często inspirują mnie piosenki, pojedyncze teledyski, artyści. Czasami staram się ubrać, żeby mieć ten vibe danej piosenki.
Raczej nie, wiesz, słucham tak różnej muzyki, że jak miałbym dostosować jeszcze do tego swój ubiór, to bez szans.
Nie, ale ma wpływ e, na to, jak się zachowuję.
Na to, jak się zachowujesz. A jest jakiś y, artysta, który jest y, dla ciebie wzorem do naśladowania?
Paluch.
Paluch.
Często jest na odwrót, na przykład dzisiaj słucham bardziej gotyku, no i nie wyglądam, <laughs> więc...
Słuchajcie, ta dziewczyna dzisiaj słucha gotyku. Mamy to. Do zobaczenia gdzie? W Bonarce.